A to niby kto? Te maski. Rozpoznaję je. Są ze Squid Game. Gdzie oni się podzieli?
Co robisz, Amelka?
Ludzie w maskach weszli do stodoły i zniknęli.
Amelka, z tobą wszystko okej?
To brzmi głupio, ale to prawda.
Jakoś nie wierzę.
A jakie mieli maski?
Takie jakby siatki i figury.
Czekaj, jak w Squid Game?
Tak, dokładnie.
Chyba za dużo oglądałaś Squid Game.
To na pewno.
Chodźmy, musimy zrobić pracę domową.
Może naprawdę mi się wydawało.
A jaką masz odpowiedź w trzecim przykładzie?
trzydzieści cztery.
A ja mam inną. Hej, Amelka, a ty ile masz? Ej, Amelka!
Hmm? Co się stało?
Odrabiasz pracę domową?
Tak, zaraz.
Cały czas myślisz o tych maskach.
Postanowiła się poddać i dostać jedynkę.
Są tutaj, są tutaj, wrócili! Szybko, chodźcie!
No i gdzie oni są?
Ja nikogo nie widzę.
Na pewno tam byli.
Nie chcesz odrabiać lekcji? Przyznaj się.
Nie chcemy dostać jedynek, więc nam nie przeszkadzaj.
Udowodnię, że ich widziałam.
Szef poprosił o zabranie liny do nowej gry. Gdzie ona jest? Nie ma jej tu, jest w drugim sekretnym pokoju.
Sekretny pokój? Czyli to tam znikają.
Ej, nie zapomnij zamknąć wejścia do sekretnego pokoju. Racja. Dobra, czas iść. Nowa gra się zaraz zacznie. Założę się, że zabiję więcej graczy niż ty. Nie ma mowy.
Ta szopa jest wejściem do sekretnego pokoju.
A ten przycisk otwiera do niego wejście. Spróbuję wejść do środka.
Hej, Amelka, dzwoni do ciebie nauczycielka ze szkoły. Gdzie ona poszła?
Cherry, mamy lekcję do odrobienia, chodźmy.
Amelki teraz nie ma. E, pojechała do rodziców.
O wow! Pod szopą jest ukryty cały pokój! Dlaczego nie wiedziałam o niej wcześniej? Znam te rzeczy. Używa się ich do Squid Game. Takie maski noszą pracownicy gry. Ale co one tu robią? Naciśnij mnie. Ciekawe, co robi ten przycisk.
Uwaga, pracownicy. Jesteście w sekretnym pokoju Squid Game. Tutaj przechowujemy wszystkie nasze sekrety.
Sekrety? Ale dlaczego są tutaj, pod moim domem?
Sekretny pokój został zbudowany pod opuszczonym domem. Ale potem przybyli ludzie i zaczęli tu mieszkać.
To nie o moim domu, więc pokój jest tu od dłuższego czasu.
Nie pozwólcie mieszkańcom domu poznać naszego sekretu. Nie możemy stracić sekretnego pokoju. Musicie mieć go na oku. Koniec instrukcji.
Cały czas nas obserwowali? Ale jak? Nie widziałam ukrytych kamer.
Ach, mam dość tej pracy domowej, chodźmy poszukać Amelki.
Chcesz dostać jedynkę? No to idź!
Ach, sam nie mogę się zdecydować, nie mogę usiedzieć w domu. Ej, Cherry, patrz!
Co tam?
Jakiś człowiek w masce.
I ty też zgadałeś się z Amelką?
Nie, może sobie to wyobraziłem.
No, no, jeszcze więcej oglądaj Squid Game.
Co to za rzeczy? Gracz numer sto dwadzieścia trzy. Srebrny łańcuch. Gracz czterdzieści pięć. Telefon komórkowy. Te rzeczy zostały zabrane graczom. Co za koszmar. Potrzebuję dowodów dla przyjaciół.
Wezmę to i to. Teraz przyjaciele mi uwierzą. Muszę się stąd wydostać.
Hej, Cherry! Amelka jeszcze nie wróciła?
Nie, a co?
Mam przeczucie, jakbyśmy nie byli tu sami. Jakby ktoś nas obserwował.
Wydaje ci się, nie ma tu nikogo.
Ziomki, znalazłam! Spójrzcie!
Kostki do gry?
To nie są zwykłe kości, są do Squid Game.
I po co je kupiłaś?
Znalazłam je w sekretnym pokoju pod moim domem. I do tego to. Ludzie, których widziałam, mieli takie maski. Co, nie wierzycie?
Taką maskę i kostki można kupić w sklepie.
A sekretny pokój? To bzdura.
Pokażę wam, chodźmy.
Dobrze, chodźmy zobaczyć twój sekretny pokój. Alarm! Wiedzą o sekretnym pokoju! Nie pozwól im wejść do środka!
O, to jest wejście.
Chcesz, żebyśmy weszli do szopy?
Nie będę plamić swojej odzieży.
Ten żart zaszedł trochę za daleko.
To nie żart, tu jest przycisk, żeby to otworzyć. Zniknął.
Albo nigdy go nie było.
Och, starczy, mam tego dosyć. Idę.
Serio, Amelka, przestań zmyślać.
Ktoś usunął przycisk wejścia. Hej, stój!
Nie wtykaj nosa w nie swoje sprawy, dziewczyno!
Jesteście na moim terenie, to mój dom!
Przyjechaliśmy tu na długo przed tobą i twoją rodziną. Więc nie węż tutaj, bo będziesz miała problemy.
Od jak dawna mnie obserwujecie?
Od zawsze. Wiemy o tobie wszystko. Zapomnij o Squid Game i sekretnym pokoju, albo będziesz miała prawdziwe problemy.
Nie ma takiej opcji.
Ej, kto jadł moje jedzenie? I co to ma niby być? Spotkajmy się za pięć minut na podwórku.
Cherry, idziesz na spacer?
Nie, muszę coś zrobić.
Najpierw Amelka, teraz Cherry. Dlaczego dziewczyny są takie dziwne?
Czekałem na ciebie. Kim jesteś? Słyszałem, że masz problemy z ocenami w szkole. Mogę ci pomóc i je zmienić. I czego chcesz w zamian? Niczego wielkiego. Po prostu weź tę zabawkę do środka i ją ukryj. Po co? Ale tego to już wiedzieć nie musisz. Ukryj pudełko, a wszystkie złe oceny zostaną poprawione.
A jeśli odmówię? Odmówisz albo nie podołasz zadaniu, a będziesz miała wielkie kłopoty. I jeszcze jedno. Amelia nie powinna cię widzieć.
Co tam masz?
E, nic.
Pokaż mi, jestem ciekawa.
Nie.
Cherry, ukrywasz coś?
Kazano mi tego nie pokazywać.
Kto kazał?
Człowiek w masce.
Czy na masce był kształt, trójkąt, okrąg lub kwadrat?
Nie, to była inna maska. Wyglądała jak twarz.
To musiał być ich przywódca. Widziałam go na wideo w sekretnym pokoju. Co to jest?
Nie wiem, nie powiedział. Może to jakieś urządzenie śledzące.
Ludzie w maskach mówili, że cały czas nas obserwują. Wygląda na to, że tu jest mikrofon. Podsłuchują nas. Musimy pozbyć się tej zabawki.
Podsłuch zainstalowany? Urządzenie podsłuchowe zostało odkryte. Plan się nie powiódł, więc dziewczyna nie wykonała swojego zadania. Halo, szkoła? Musicie wyrzucić jedną dziewczynę. O nie, tylko nie to!
Co się stało?
Wyrzucono mnie ze szkoły!
Za co?
Ten człowiek powiedział, że będę miała problemy!
Nie martw się, znajdziemy sposób, abyś wróciła do szkoły.
Przepraszam, że przyniosłam zabawkę do domu.
To nie twoja wina, zmusili cię.
Hej, muszę wam coś pokazać.
Leo, nie mamy czasu na bzdury.
Widziałem ludzi w maskach.
Gdzie?
Zakopywali coś na podwórku.
Co dokładnie?
Nie wiem, nie widziałem.
Mam łopatę, sprawdźmy to.
Czekaj, a jak to niebezpieczne?
Tym bardziej musimy wiedzieć. Zakopali to na moim podwórku.
O, to było tutaj.
Okej, kop.
Dlaczego ja?
Chcesz pomóc, prawda?
Chcę.
No to kop.
No dobra.
Lepiej odejdźmy. Nie wiadomo, co jest w środku.
Masz rację.
Ej, tak mnie tu zostawicie?
No dalej, kop tam.
Też mi przyjaciółki. Zobaczcie, co znalazłem.
Otwórz.
Może sama otwórz.
A jak są tam jadowite węże?
Albo bomba.
Czyli nie jest wam mnie żal?
Dobra, otwórzmy to razem.
Nie, ja pasuję.
Nie bój się, chodź. Policzmy do trzech. Raz, dwa, trzy.
Co to? Przycisk?
Może on aktywuje bombę?
Taki przycisk był w głosowaniu w Squid Game.
W jakim głosowaniu?
Jeśli gracze chcą kontynuować grę, to naciskają niebieski przycisk, a jeśli chcą ją zatrzymać, naciskają czerwony.
No to gdzie jest czerwony przycisk?
Nie wiem.
Mówiłaś, że do sekretnego pokoju dostajesz się za pomocą przycisku.
Tak, otwierał tajne przejście w szopie.
Na co czekamy? Naciśnijmy.
Leo, stój!
Gratulacje! Znalazłeś tajne wejście do sekretnego pokoju. Ten przycisk działa tylko w jedną stronę. Aby się stąd wydostać, potrzebujesz czerwonego przycisku. Ale nie masz go, więc jesteś uwięziony. Ty chciałeś się dostać do sekretnego pokoju. To to twoje życzenie się spełniło.
Czego chcecie?
Damy ci nauczkę, żebyś nie wtrącał się w nasze sprawy. Zagramy w grę. Zostaniesz w tym pokoju. Aby wyjść, twoi przyjaciele muszą znaleźć czerwony przycisk i go nacisnąć. Zobaczymy, czy uda im się ciebie uratować. W przeciwnym razie zostaniesz tu na zawsze.
Hej, czekajcie! Nie zostawiajcie mnie tu!
Gdzie Leo? Gdzie on zniknął?
Nie wiem. I przycisk zniknął.
Zapomnij o tym przycisku. Trzeba znaleźć Leo.
Ej, Amelka, spójrz. To on mi dał tamtą zabawkę.
Chyba nas wzywa.
To już jest zupełnie dziwne.
Chodźmy, zobaczymy, czego chce. Gdzie nasz przyjaciel?
Chcecie go uratować? Wykonajcie moje zadanie.
Nie mamy czasu na twoje głupie gierki.
No to wasz przyjaciel pozostanie na zawsze w sekretnym pokoju. Amelka, nie mamy wyboru.
Nie, dopóki nie zobaczymy dowodu.
Chcecie dowodu? Dobrze. Macie.
Hej, Leo, słyszysz nas?
Hej, jest tam kto?
On nas słyszy, ale nie widzi.
To Amelka i Cherry, wyciągniemy cię!
Zamknęli mnie w sekretnym pokoju, nie mogę wyjść!
Nie martw się, coś wymyślimy. Ty na razie możesz znaleźć...
Starczy. Widziałyście, co chciałyście.
Dobrze, pokaż swoją grę.
Wasze zadanie. Zbierzcie wszystkie te rzeczy. Kiedy skończycie, przynieście je do mnie.
A po co ci one?
Nie wasza sprawa. Chcecie zobaczyć przyjaciela, to zróbcie to. Myślałam, że będziemy grać w gry ze Squid Game.
Wszystkie te rzeczy mam w domu. Coś tu jest nie tak.
Jeśli to uratuje Leo, musimy je oddać.
Masz rację, chodźmy.
Myślałem, że sekretny pokój jest fajny, ale to w ogóle nie jest fajne. Czego chcesz?
Szef kazał mi to tobie dać.
Maska? Po co mi ona?
Szef zaprasza cię do dołączenia do nas.
I co ja za to dostanę?
Pieniądze, władzę, wszystko co chcesz.
I mam zdradzić przyjaciół?
Przyjaciele są niczym, władza to wszystko.
Powiedział to chłopiec na posyłki.
Uważaj, co mówisz, chłopcze.
Powiedz swojemu szefowi, że odmawiam.
No to zostań tutaj. Ej, Amelka, ta zabawka jest na liście.
Pamiętam ją, to moja stara zabawka. Ale
Coś nie tak?
Kiedy byłam mała, ta zabawka straciła nogę. Płakałam, a moja mama ją przyszyła. Ale teraz nie ma tutaj szwu.
Co chcesz powiedzieć?
Wygląda tak, jakby cały czas była cała.
Czyli to inna zabawka.
Tak, została podmieniona. I oto dlaczego.
To mikrofon?
Mikrofon szpiegowski. Żołnierze ze Squid Game podmienili zabawkę, aby nas szpiegować.
Ale kiedy?
Nie wiem. Co jeszcze jest na liście?
Ulubiony wazon twojej mamy. O, to on. Czy Leo nie zepsuł go zeszłego lata?
Tak, całą noc go sklejaliśmy.
Ale nie ma ani jednej rysy. Kolejny mikrofon. Pluskwa.
Wszystkie rzeczy na liście służą do szpiegowania nas.
To dlaczego on chce, żebyśmy je zbierali?
Chcą uciec i zabrać wszystkie dowody.
Znamy ich sekret, dlatego uciekają.
Oho, to drogie rzeczy.
To nie twoje!
Dobra, dobra, niczego nie dotykam. A wy co, wyprowadzacie się?
Nie chcemy ryzykować i znajdziemy nowy sekretny pokój.
Fajnie, czyli pokój zostaje dla nas.
Nie zostawiamy żadnych dowodów. Sekretny pokój zostanie zniszczony. Jak i wszystko, co tutaj zostanie.
A co ze mną?
Powiedziałam, wszystko zostanie zniszczone, nawet ty! Dobra, to wszystko, co było na liście. Czas oddać to człowiekowi w masce.
Nie!
Czemu nie? Musimy uratować Leo.
Dlatego nie damy mu tych rzeczy. Nie ufam człowiekowi w masce.
I co mamy robić?
Chodź za mną.
Strasznie długo. Te dziewczyny powinny już wrócić. Hej, dlaczego nie wykonałyście zadania?
Wykonałyśmy, zebrałyśmy wszystko.
No to gdzie rzeczy? Zostawiłyśmy je w bezpiecznym miejscu.
I wiemy o nim tylko my i policja.
Chwila! Wezwałyście policję?
Tak, ale masz jeszcze czas.
Oddaj nam Leo, a powiemy ci, gdzie ukryłyśmy rzeczy. Ach wy... Okej. Naciśnijcie ten przycisk, a wasz znajomy powróci. A teraz mówcie, gdzie są rzeczy!
Wszystko za domem.
Świetnie, wszystko na swoim miejscu. Hej, szefie, skończyliśmy przygotowania. Możemy odejść w dowolnym momencie. Okej, wysadź pokój. Już to robię.
To co, naciskać?
A jeśli to pułapka?
Nie wiem, musimy się przekonać.
To jeden z tych w masce.
Czekaj. To Leo!
Gdzie jestem?
Wyciągnęłyśmy cię, jesteś bezpieczny.
Ach, nastąpił wybuch. Myślałem, że już po mnie.
Jaki wybuch?
Żołnierze Squida zniszczyli wszystkie dowody. Teraz nie można ich złapać.
Nie, nie wszystkie. Mamy jeszcze kostki.
Myślisz, że to wystarczy policji?
Nie wiem, ale na pewno wystarczy, żeby zacząć ich szukać.
Dzień dobry, detektyw Flora przybyła na wezwanie. Więc naprawdę wezwałaś policję?
Tak, i wszystko im powiedziałam.
Od dawna szukamy bandytów ze Squid Game. Widzieliście ich?
Tak. A oto dowody.
Mhm. Mhm.
Czego pani szuka?
Wewnątrz prawdziwych masek znajduje się tajny znak kalmara. A tutaj jest? Tak. Więc maska jest prawdziwa i mówicie prawdę.
A do tego jest to.
Gonki! Kostki do Squid Game. To dobra wskazówka.
Zdołacie ich złapać?
Nie wiem, ale pomoże nam to w naszym śledztwie. Dziękuję.
Tobie również.
Jak coś znajdziecie, to dzwońcie. Ej, Amelka, co jest?
Nigdy wcześniej nie widziałam tej policjantki.
Może jest nowa.
A jej głos wydaje mi się znajomy.
Masz je? Tak, oto twoje rzeczy, szefie. Świetnie. Policja nie może o nas wiedzieć. A teraz zakładaj maskę i wynośmy się stąd. Co za dzień.
Aha, powinniśmy od razu ci uwierzyć, Amelka.
Kto by wiedział, że sekretny pokój jest prawdziwy?
Oj tam, ja też bym nie uwierzyła.
Przez cały ten czas obok nas żyli przestępcy.
Teraz ich nie ma, czyli wszystko skończyło się dobrze.
O nie, wyrzucili mnie ze szkoły!
Nie martw się, moja mama przyjaźni się z dyrektorem. Pogada z nimi, cię przyjmą.
Naprawdę? Dziękuję.
Ziomki, mamy nadzieję, że podobał wam się nasz film. Polubcie, subskrybujcie kanał i kliknijcie dzwonek, żeby nie przegapić najciekawszych rzeczy. Wszystkim pa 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 pa!
Wszystkim pa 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 pa!